Cześć, witajcie w tym filmie. Pokażę Wam zasilacz od firmy Weidmuller do szaf sterowniczych i rozdzielni elektrycznych o symbolu PROtop jeden, siedemdziesiąt dwa waty, dwadzieścia cztery wolty D C, prąd znamionowy trzy ampery. Zasilacz obudowa metalowa, montaż na szynę T H trzydzieści pięć, przeznaczony do zasilania urządzeń automatyki oraz wszelkich urządzeń, które potrzebują napięcia stałego dwadzieścia cztery wolty o maksymalnym obciążeniu trzech amperów. Jest to zasilacz wyjątkowy, ponieważ, y, posiada, y, szereg ciekawych rozwiązań, między innymi funkcję D C L, Dynamic Current Limiter, czyli dynamiczne wzmocnienie prądu. Umożliwia nam zasilanie przy, w przypadku wy-, wystąpienia przeciążenia zasilacza lub zwarcia. Zasilacz potrafi wydatkować prąd większy od znamionowego. Do pięciu sekund potrafi wydatkować prąd sto pięćdziesiąt procent prądu znamionowego, a w czasie piętnastu milisekund potrafi wytrzymać czterysta procent obciążenia prądu ponad prąd znamionowy. W przypadku wystąpienia zwarcia lub przeciążenia, y, wyjścia zasilacza umożliwia nam to wcześniejsze zadziałanie zabezpieczeń obwodów, y, w których wystąpiło zwarcie lub przeciążenie. Nie powoduje to wyłączenia całego bloku zasilania dwadzieścia cztery wolty D C. Inne urządzenia pracują sobie wtedy normalnie. Bo gdyby doszło do takiej sytuacji, że w jednym obwodzie mamy zwarcie, gdzieś w obwodzie zasilania urządzenia dwadzieścia cztery wolty D C, zasilacz nam po prostu się wyłącza, zanim zadziałają zabezpieczenia, a jest to dla nas niekorzystne. Później, jeżeli zasilacz się, prawda, schłodzi, spróbuje załączyć ponownie, znowu jest sygnalizowane zwarcie, znowu się wyłącza i może to doprowadzić do uszkodzenia któregoś z u-, urządzeń automatyki. Zasilacze możemy łączyć, yy, równolegle, maksymalnie dziesięć takich samych zasilaczy, jeżeli chcemy zwiększyć moc za-, za-, zasilania urządzeń. Od góry mamy sz-, listwę do podłączenia złączki. Yy, zresztą tutaj złączki mamy w komplecie. Są wykonane w technologii push-in, czyli możemy podłączyć przewody drut, linkę. Mamy tutaj dwa przełączniki. Pierwszy u góry, możliwość ustawienia w pozycji C. W przypadku wystąpienia zwarcia C oznacza, że będzie on kontynuował zasilanie obwodów, a w pozycji S, y, ma się wyłączyć w przypadku wystąpienia zwarcia. Drugi, y, przełącznik, y, w pozycji S oznacza, że zasilacz pracuje jako sam, samodzielny moduł, a w pozycji P oznacza, że pracuje przy, razem z, równolegle z podłączonymi dodatkowymi zasilaczami. Pod spodem mamy tutaj jeszcze potencjometr do regulacji napięcia wyjściowego z-, od, y, w zakresie od dwadzieścia dwa i pół do dwadzieścia osiem przecinek osiem wolta D C.
Złącze do podłączenia jednego z dwóch dostępnych modułów komunikacyjnych. Jest to moduł CANopen i moduł I O Link. Napięcie z zasilacza wyjściowe dwadzieścia cztery wolty D C rozdzielimy sobie tutaj blokami dystrybucyjnymi do rozdziału napięcia serii Klippon Connect od firmy Weidmuller. Mamy tutaj dwa takie bloki, które przygotowaliśmy sobie w programie Weidmuller Configurator. Zresztą zaraz Państwu pokażę, jak dobierałem te moduły.
Pierwszy blok dystrybucyjny posiada tutaj złączkę główną, która umożliwia przyłączenie przewodu do dziesięć milimetrów kwadrat. Wszystkie te złączki posiadają także złącza puszyn, także możemy podłączać bez użycia narzędzi. Dopiero demontaż przewodu wymaga krętaka płaskiego, aby zwolnić tutaj zaczep puszyn. Złączka z poten-, potencjałem plusowym, mamy tutaj jeszcze dwa bezpieczniki, które możemy sobie rozłączyć obwód. Przewód plusowy wchodzi nam tutaj na złączkę główną. Tutaj mamy zmostkowane, y, mostkiem, y, plus na pierwszy obwód zabezpieczony bezpiecznikiem oraz na drugi obwód zabezpieczony bezpiecznikiem. Z pierwszego obwodu wychodzimy tutaj na trzy obwody spod bezpiecznika, a z drugiego obwodu wychodzimy, a z drugiego tutaj pola bezpiecznikowego wychodzimy sobie na dwa obwody, które mamy zabezpieczone bezpiecznikiem F dwa. Blok potencjału minusowego także posiada złączkę tutaj szeregową o przy możliwości przyłączenia przewodu do dziesięć milimetrów kwadrat, linka drut. Dodatkowo trzy złączki połączone tak samo mostkiem, który doprowadza potencjał minusa na następne tutaj złączki. Dw-, tutaj mamy dodatkowo możliwość też rozłączenia potencjału minusowego w dwóch złączkach. Ta złączka pierwsza ma dwa wyjścia, a druga złączka ma wyjście jedno. Tutaj dodatkowo w tych złączkach są jeszcze, Państwo widzicie, takie otwory. Służą one do sprawdzenia napięcia za pomocą sond miernika. Druga złączka różni się od, y, tutaj, y, tej pierwszej tym, że mamy w jednej złączce dwa potencjały już rozdzielone, czyli mamy u góry potencjał plus, na dole potencjał minus. Do tego dokładamy sobie następne takie złączki. W tej pierwszej mamy możliwość tak samo jak w tej poprzednich do dziesięciu milimetrów kwadrat przewód podłączyć, a w pozostałych do czterech milimetrów kwadrat. Tutaj zaciski plusowe mamy w każdym zamontowany już bezpiecznik, który możemy rozłączyć. Jak wymienić bezpiecznik? Uchylamy tutaj z boku klapkę i wyciągamy bezpiecznik w celu wymiany.
Tak samo montaż. Wciskamy, zamykamy. Są dostępne również te złączki z gniazdami bezpiecznikowymi rozłączanymi z sygnalizacją stanu zadziałania w postaci czerwonej diody L E D. Jak jeżeli nam się przepali bezpiecznik, to od razu nam zapala tutaj diodę. Jest to, prawda, ułatwione wtedy w rozdzielnicy, szczególnie gdy mamy dużo takich bezpieczników zastosowanych. W dolnej części złączki mamy potencjał minusowy, także tutaj zmostkowany mostkiem. Jak zamontować złączki z szyny T H trzydzieści pięć? Tutaj mamy trzymacze takie, aby nam się tutaj nie rozjeżdżały złączki. Mamy złączkę, ta złączka służy do trzymania tutaj połączonych złączek. Mamy osłonę. Następnie musimy zdemontować mostek, tutaj minusowy oraz mostek plusowy i podważamy złączkę pierwszą. Tak wygląda nasza złączka. Potencjał minus, potencjał plus. Tutaj mamy rozłącznik bezpiecznikowy. Rozłącza nam tutaj te dwie szyny. Maksymalny przekrój przewodu cztery milimetry kwadrat. Dwa potencjały w jednej złączce. Mamy cztery takie. Oraz główna złączka, która przyjmuje potencjał do rozdzielania go na dalsze złączki. Wyposażona też w dwa tutaj bieguny, minusowy i dodatni. Bardzo solidna. Tutaj ważne właśnie jest w przypadku tego naszego zasilacza, którym zasilić, zasilać będziemy te bloki rozdzielcze, jest to, że właśnie w przypadku wystąpienia przeciążenia lub zwarcia zadziałać ma właśnie ten w pierwszej kolejności bezpiecznik zabezpieczający nam dany obwód. W tym przypadku jest to ten tutaj szklany. A zasilacz nadal kontynuuje zasilanie pozostałych obwodów. Tą funkcję zapewnia nam właśnie technologia D C L. Następny blok dystrybucyjny do rozdziału napięcia dwadzieścia cztery wolty, też zabezpieczony z boku osłoną. Też musimy zdemontować tutaj dwa mostki. Mostek dolny, minusowy, górny.
Już mamy dostęp do pierwszej. Pierwsza złączka szeregowa o przekroju do cztery milimetry kwadrat. Posiada tutaj możliwość rozłączenia tutaj tym nożowym rozłącznikiem potencjału minusowego. Mamy takie dwie zastosowane tutaj. Tu jest normalna złączka, która ma potencjał minusowy. Następna z rozłącznikiem oraz główna złączka, która przyjmuje potencjał minus do przekroju dziesięć milimetrów kwadrat. Następnie mamy znowu osłonę. Demontujemy mostki. Tutaj mamy wyłamane, jak widać. I tak wygląda złączka z rozłącznikiem bezpiecznikowym.